Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Kiedy mała dziewczynka usiadła przy fortepianie w sali pełnej biznesmenów i powiedziała, tego nauczyła mnie moja mama, nikt się nie spodziewał, że jej melodia zatrzyma serce najbardziej bezdusznego prezesa w całym mieście. Deszcz uderzał o szyby sali konferencyjnej, w której wszystko było przesadnie eleganckie, marmurowe podłogi, kryształowe lampy i złote ramy na czarno-białych zdjęciach. A jednak atmosfera była zimna jak stal. Siedzący na końcu długiego stołu mężczyzna, Aleksander Radecki, dyrektor jednej z największych firm technologicznych w kraju, nawet nie drgnął. Był znany z tego, że nigdy nie okazywał emocji. Nikt nie widział, jak się śmieje, a jeszcze mniej osób widziało go szczerego. Ale tego popołudnia coś w nim pękło. Panie prezesie, fundacja chciałaby podziękować za wsparcie, powiedziała kobieta z działu P R, prowadząc do sali kilku wolontariuszy i dzieci z Domu Kultury. Dzisiejszy występ jest tylko małym gestem wdzięczności. Aleksander skinął głową, z pozoru obojętnie. Lubił ciszę, liczby i kontrolę. Nie lubił dzieci. Ich nieprzewidywalność przypominała mu zbyt wiele z przeszłości, której próbował nie pamiętać. Dziewczynka, może siedmio, ośmioletnia, wyszła na środek. Miała ciemne włosy, delikatnie falujące, splecione w warkocze. Ubrana była w prostą białą sukienkę i różowy sweterek, za duży o dwa rozmiary. Trzymała w dłoni złożony arkusz nut. Jak się nazywasz? Zapytała jedna z kobiet, zachęcając ją do przedstawienia się. Lena, odpowiedziała cicho. A tę piosenkę nauczyła mnie moja mama. Na moment zrobiło się absolutnie cicho. Aleksander, który dotąd patrzył w ekran laptopa, uniósł wzrok. Słowa dziewczynki odbiły się w jego głowie jak echo. Moja mama. Nie wiedział czemu, ale serce zaczęło mu bić szybciej. Lena usiadła przy fortepianie ustawionym w rogu sali. Drobne palce dotknęły klawiszy i w jednej chwili wszystko zniknęło, szum deszczu, światła neonów, nawet ciężki zapach konferencyjnej kawy. Melodia była prosta, niemal dziecięca. Ale coś w niej było znajome. Nutka po nutce, Aleksander poczuł, jak wspomnienia zaczynają przebijać się przez mur, który budował przez lata. Nie, to niemożliwe, szepnął, choć nikt go nie słyszał. Siedział nieruchomo, patrząc na dziewczynkę, która grała z zamkniętymi oczami, jakby była w innym świecie. I wtedy usłyszał słowa piosenki, które nuciła cicho pod nosem.
Gdy noc ciemna spadnie, nie bój się, nie śpij sam, mama śpiewa ci ciszą, że jutro przyjdzie świt. To był jej głos. To była ta sama melodia. Ta, którą słyszał ostatni raz dwadzieścia lat temu, zanim drzwi ich małego mieszkania zatrzasnęły się po raz ostatni. Po sali przeszedł szmer. Ktoś ocierał oczy, ktoś inny uśmiechał się ze wzruszeniem. Ale Aleksander tylko siedział, blady, jakby zobaczył ducha. Wstał powoli, jak w transie, i podszedł do fortepianu. Kiedy dziewczynka skończyła grać, spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. Czy twoja mama uczy muzyki? Zapytał niepewnie. Lena skinęła głową. Tak, proszę pana. Ale powiedziała, że już kiedyś znała pewnego człowieka, który znał tę piosenkę lepiej niż ktokolwiek. Zrobiło mu się duszno. Cisza, jaka zapadła, była cięższa niż jakiekolwiek słowa. Jak się nazywa twoja mama? Wyszeptał. Dziewczynka spojrzała na niego poważnie, po czym wypowiedziała imię, które zmroziło mu krew w żyłach. Maria. Maria Nowicka. Dźwięk tego imienia sprawił, że wszystko wokół Aleksandra przestało istnieć. Świat zatrzymał się w miejscu. Aleksander nie słyszał już oklasków. Wszystko rozmyło się w szumie, jakby siedział pod wodą. Jedyne, co usłyszał, to echo imienia Maria. Kiedyś przysięgał sobie, że już nigdy nie wypowie go głośno. Lena zeskoczyła z krzesła i pobiegła do wolontariuszki, która czekała przy drzwiach. Ale zanim wyszła, jeszcze raz obejrzała się przez ramię, tak samo, jak kiedyś robiła tamta kobieta, gdy zamykała za sobą drzwi jego mieszkania. Ten sam gest, ten sam sposób unoszenia brody. Panie prezesie, czy wszystko w porządku? Zapytała cicho sekretarka. Tak, skłamał. Proszę odwołać resztę spotkań. Nie pamiętał, jak znalazł się w samochodzie. Wiedział tylko, że musiał ją zobaczyć. Po tylu latach ciszy, po tym jak rozstali się w gniewie i żalu, jego ciało po prostu ruszyło samo. Małe osiedle na obrzeżach miasta wyglądało jak zatrzymane w czasie. Niskie budynki, dzieci bawiące się na podwórkach, zapach świeżego chleba z piekarni na rogu. Tam mieszkała. Wciąż pod tym samym adresem, który zapamiętał lepiej niż własny numer telefonu. Zanim wysiadł z auta, zauważył przez szybę kobietę stojącą w oknie na pierwszym piętrze. Rozpoznanie zajęło mu sekundę. Zmieniła się, włosy krótsze, twarz dojrzalsza, w spojrzeniu coś spokojnego. Ale to była ona. Maria. Otworzyła drzwi, zanim zdążył zapukać. Wiedziałam, że przyjedziesz, powiedziała cicho. Lena cię poznała, prawda? Nie potrafił odpowiedzieć. Stał z rękami w kieszeniach, jak chłopiec, który wrócił po latach do domu, którego sam się wyrzekł.
Ona zagrała tę piosenkę, powiedział w końcu. Naszą. Maria uśmiechnęła się słabo. Wciąż ją pamiętasz? Nigdy nie przestałem. Głos mu zadrżał. Ale dlaczego, dlaczego nie powiedziałaś mi, że... Maria odwróciła się i weszła do środka. Bo nie byłeś gotów. I ja też nie byłam. Wnętrze mieszkania pachniało kawą i starym drewnem. Na pianinie leżały nuty, te same, które widział wcześniej u Leni. Aleksander usiadł na kanapie, patrząc na ramkę z fotografią. On, Maria i maleńka dziewczynka w szpitalnym łóżeczku. To byłaś z nią w ciąży, kiedy odszedłem? Zapytał, chociaż już znał odpowiedź. Maria skinęła głową. Myślałam, że twoje serce nie ma już miejsca na nikogo. Wtedy wszystko w twoim życiu było ważniejsze, projekty, kontrakty, konferencje. Nie chciałam, żebyś traktował ją jak przeszkodę. Cisza. Jedna z tych, które bolą bardziej niż krzyk. Aleksander wstał, podszedł do pianina i dotknął klawiszy. Wiesz, że ta melodia to jedyne, co przypominało mi, że jeszcze żyję? Wyszeptał. Słyszałem ją czasem w głowie, jakby ktoś grał ją po drugiej stronie ściany. Maria spuściła wzrok. Lena znała ją od urodzenia. Grała ją, zanim nauczyła się mówić. Zza drzwi dobiegł cichy śmiech dziecka. Dziewczynka wbiegła do pokoju z rysunkiem w ręku. Mamo, narysowałam nas. Powiedziała, a potem spojrzała na Aleksandra. I pana też, bo pani mówiła, że kiedyś był pan bardzo ważny. On uklęknął, żeby być na jej wysokości. Nie jestem już taki ważny, Leną. Ale chciałbym nauczyć się tej piosenki jeszcze raz. Od ciebie. Dziewczynka skinęła głową z dziecięcą powagą i usiadła przy pianinie. Maria patrzyła na nich, nie mówiąc nic. Z każdą nutą Aleksander czuł, jak coś w nim się rozluźnia, jakby ciężar wszystkich lat spadał z ramion. Kiedy melodia dobiegła końca, Lena odwróciła się do niego. Mama zawsze mówi, że muzyka wraca wtedy, gdy człowiek jest gotów słuchać. Aleksander uśmiechnął się po raz pierwszy od lat. Nie wiedział jeszcze, czy może naprawić to, co kiedyś zniszczył. Ale po raz pierwszy czuł, że chce spróbować. Wieczór był cichy. Zza okien Marii słychać było tylko deszcz, który powoli przestawał padać. Lena już spała, skulona w małym pokoju obok, z pluszowym misiem i nutami na stoliku. Aleksander siedział w salonie, trzymając w dłoniach filiżankę herbaty.
Nie pamiętał, kiedy ostatnio czuł taki spokój. Żadnych maili, żadnych telefonów, żadnych ludzi pytających o wyniki kwartalne. Tylko on i kobieta, której kiedyś pozwolił odejść. Nie wiem, jak ci to wszystko wynagrodzić, powiedział cicho. Tyle lat ciszy, tyle błędów. Maria spojrzała na niego, opierając się o futrynę. Nie musisz nic wynagradzać. Wystarczy, że nie znikniesz tym razem. To proste zdanie uderzyło go mocniej niż jakikolwiek wyrzut. W filmie był przyzwyczajony, że każda porażka da się przeliczyć na liczby. Ale tutaj nie było raportów, nie było tabel. Tylko człowiek, którego zranił, i dziecko, które nosiło jego oczy. Następnego dnia Aleksander poprosił Marię, by pozwoliła Lenie odwiedzić go w biurze. Chciał jej coś pokazać. Kobieta zawahała się, ale w końcu skinęła głową. Kiedy dziewczynka weszła do wielkiej sali konferencyjnej, wyglądała jak kropla koloru w świecie szkła i stali. Pracownicy przystawali po drodze, nie dowierzając, że ktoś tak mały idzie obok ich szefa, trzymając go za rękę. Na środku sali stał nowy fortepian, biały, błyszczący, jeszcze z zapachem świeżego lakieru. Dla ciebie, powiedział Aleksander. Żebyś mogła grać, kiedy tylko zechcesz. Lena usiadła nieśmiało, a po chwili jej palce znów zaczęły tańczyć po klawiszach. Melodia popłynęła po pomieszczeniu jak ciepłe światło. Tym razem Aleksander nie odwrócił wzroku. Patrzył, jak ludzie z jego firmy stają w drzwiach, jak ktoś przestaje pisać na klawiaturze, jak nawet asystent z telefonu odkłada słuchawkę. Wszyscy słuchali. Kiedy dziewczynka skończyła, cisza była głęboka, ale nie chłodna, jakby ten dźwięk coś odmienił nie tylko w nim, ale w całym miejscu. Po południu wrócili razem do Marii. Słońce przebiło się przez chmury, oświetlając podwórko. Lena biegła przodem, a oni szli powoli, jak dawniej, dwa cienie, które w końcu się spotkały. Myślisz, że moglibyśmy zacząć jeszcze raz? Zapytał ostrożnie. Maria spojrzała na niego uważnie. Nie wiem, Aleksandrze. Ale jeśli naprawdę chcesz, to zacznij od niej. Wskazała głową w stronę córki, która śmiała się pod drzewem. Dla niej wciąż wszystko jest możliwe. Zatrzymał się, patrząc na dziewczynkę. Wiesz, że kiedyś wierzyłem tylko w przypadek i statystykę? Powiedział po chwili. Ale dziś mam wrażenie, że nic z tego nie było przypadkiem. Maria uśmiechnęła się delikatnie.
Może to właśnie muzyka nas prowadziła. Nie ludzie, nie czas. Melodia, której nikt z nas nie potrafił zapomnieć. Następne tygodnie zmieniły wszystko. Lena zaczęła uczyć się w prywatnej szkole muzycznej, a Aleksander coraz częściej zostawiał komputer w biurze, żeby odebrać ją po lekcjach. W weekendy siadał obok niej i próbował grać. Palce drżały, myliły się, ale dziewczynka śmiała się i poprawiała go cierpliwie. Z czasem melodia stała się ich rozmową, tą, której nie potrafili wcześniej odbyć słowami. Pewnego dnia Maria nagrała ich ukrytą kamerą. On, potężny prezes, skupiony jak dziecko, i dziewczynka, która śpiewała, poprawiając jego rytm. Na końcu nagrania Lena powiedziała coś, co Maria potem zapisała w ramce i postawiła nad pianinem. Tata nie gra idealnie. Ale gra z serca. Minęło pół roku. W fundacji, w której wszystko się zaczęło, zorganizowano koncert charytatywny. Lena miała zagrać pierwsza. Gdy wyszła na scenę, sala ucichła. W pierwszym rzędzie siedział Aleksander, dumny, spokojny, a obok Maria, trzymająca go za dłoń. Dziewczynka usiadła przy fortepianie, spojrzała na nich i powiedziała do mikrofonu: ten utwór nauczyła mnie moja mama. Ale dziś gram go z myślą o tacie. Pierwsze dźwięki wypełniły salę. Melodia wróciła po raz ostatni, pełna, dojrzała, szczera. Kiedy wybrzmiał ostatni akord, Aleksander zamknął oczy. I po raz pierwszy od dwudziestu lat poczuł, że jego życie ma sens. Czasem naprawa zaczyna się nie od słów, ale od dźwięku, który przypomina, kim naprawdę byliśmy. A czasem to właśnie dziecko gra melodię, której dorosły nie umiał już zagrać sam.